Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w Chacie Tarota. Jest to czytanie dla wszystkich osób spod znaku Panny na miesiąc luty. Zobaczmy, jakie energie do Was nadchodzą, co nowego się pojawi u Was w lutym. Energia główna na ten czas. Mag. Co odchodzi do przeszłości? Arcykapłanka. Co nowego się pojawia w lutym? Królowa Mieczy. Co będzie Wam pomagać w tym czasie? 7 monet. Co będzie Wam przeszkadzać, czego się wystrzegać? 5 monet. Jaka jest dla Was rada? 9 mieczy. I z jaką energią kończycie czas lutego? 2 miecze. W tle czytania trójka monet, która mówi przede wszystkim o współpracy, że bardzo dobrze dogadujecie się ze swoimi kolegami w pracy. Jest to również bardzo dobra karta dla wszystkich osób, które mają spółki, które mają swoje biznesy, dlatego że bardzo dobrze będzie przebiegać współpraca i kontaktowanie się z innymi osobami, jeżeli prowadzicie właśnie swoją działalność. To też jest karta, która mówi o tym, że bardzo dobrze możecie się dogadywać w sprawach domowych ze swoimi domownikami, z osobami, z którymi mieszkacie, przebywacie na co dzień. Natomiast energią główną jest karta Wielkich Arkan Mag, która mówi o tym, że będziecie bardzo kreatywni. Ten miesiąc będzie przebiegał dla Was pod znakiem kreatywności, pod znakiem tworzenia, pod znakiem uczenia się. Jest to zdobywanie czegoś nowego, jest to zupełnie nowy etap w Waszym życiu. Wchodzicie na nową ścieżkę, zaczynacie coś nowego, tworzycie coś nowego, kreujecie coś, o czym marzycie. Jest to zostanie pochłoniętym przez swoje fantazje, przez swoje marzenia, ale w aspekcie praktycznym zaczynacie coś realizować. To już nie są tylko marzenia i to nie jest już tylko fantazjowanie, ale to jest też spełnianie marzeń. Teraz zaczynacie realizować to, o czym marzyliście, co planowaliście, co zamierzaliście. Jest to rozpoczynanie zupełnie nowej energii, zupełnie nowej ścieżki, zupełnie nowych wyzwań. To jest angażowanie się w zupełnie nowe wyzwanie. Dla niektórych z Was może być to pojawienie się osoby, która będzie bardzo charyzmatyczna, będzie świetnie sobie radziła, jeżeli chodzi o komunikację z innymi osobami, natomiast może mieć bardzo dużą skłonność do manipulowania swoim otoczeniem, tak więc bądźcie ostrożni, jeżeli osoba niezwykle biegła w słowie będzie się pojawiać na waszej drodze w tym miesiącu. To, co odchodzi do przeszłości, to arcykapłanka. Karta ta mówi o tym, że kwestie związane z załatwianiem spraw formalnych, kwestie związane ze sprawami urzędowymi, wszelkie załatwianie spraw, które były niezbędne do tego, żeby coś załatwić, gdzieś pojechać, żeby coś zdobyć, żeby coś dokończyć, żeby po prostu zakończyć jakiś proces formalny, który był dla Was bardzo ważny. Również proces edukacyjny, ta karta bardzo często mówi o edukacji, bardzo często mówi o dokształcaniu się, zdawaniu bardzo ważnych egzaminów, dostawaniu na przykład pozwolenia na wykonywanie zawodu. Ta karta mówi o bardzo ważnych decyzjach związanych z Waszą edukacją. To będzie już się kończyć, to już będzie odchodzić do przeszłości w lutym. To, co nadchodzi, to Królowa Mieczy i ta energia mówi o tym, że świetnie będziecie sobie radzić w komunikacji. Szczególnie jeżeli chodzi o komunikację związaną znów z Waszą edukacją, ze sprawami związanymi z pracą, jeżeli chodzi o nauczanie, jeżeli chodzi o kontaktowanie się oficjalne, formalne z jakimiś osobami. Jest to przypływ tej energii, która pozwala Wam pracować na bardzo wysokich obrotach, szczególnie jeżeli chodzi o sprawy intelektualne, jeżeli chodzi o uczenie się, dokształcanie się. Jeżeli ktoś z Was musi być zaangażowany na przykład w dokształcanie jakiejś grupy w Waszym miejscu pracy, ta karta również mówi, że świetnie będziecie sobie radzić w takiej pozycji, świetnie będziecie sobie radzić właśnie w takim zakresie obowiązków. Ta karta czasami mówi o pojawieniu się nowej osoby w Waszym życiu, która dla co niektórych z Was właśnie może być osobą wysoko postawioną, jeżeli chodzi o szczebel urzędowy, albo może być to osoba w świecie edukacyjnym, która jest wyżej postawiona od Was i która będzie Wam pomagać przejść przez jakąś ważną dla Was sprawę. To może być również pojawienie się osoby w kontekście romantycznym, która będzie niezwykle chłodna, która będzie bardzo wyrafinowana, jeżeli chodzi o sposób komunikacji i z którą komunikacja może być dosyć trudna. Ta osoba może być dosyć krytyczna, może być wymagająca, szczególnie jeżeli chodzi o ten zakres komunikacji, jeżeli chodzi o jej wymogi dotyczące kwestii intelektualnych. Taka osoba może być dla Was wyzwaniem.
I oczywiście to od Was zależy, czy będziecie zainteresowani kontaktem z taką osobą, czy też nie. To, co będzie Wam pomagało, to 7 monet i ta karta z kolei mówi o tym, że będzie Wam bardzo pomagało cierpliwe podejście do Waszej pracy, oczekiwanie na rezultaty, zrozumienie tego, że wszystko dzieje się w swoim tempie, wszystko dzieje się w swoim osobistym cyklu. Nie wszystko może się dziać tak, jak my sobie to wymarzyliśmy. Nie zawsze musimy otrzymywać odpowiedź, nie zawsze musimy otrzymywać rezultat tak szybko, jak sobie byśmy to wymarzyli. Ta karta zachęca Was do tego, żebyście spokojnie oczekiwali na rezultaty Waszej pracy, na rezultaty Waszych działań. To, co jest Wam odradzane, to bardziej dramatyczne podejście do tego, co się dzieje wokół Was. Piątka monet mówi o tym, że skupiacie się na brakach, skupiacie się na tym, że czegoś jeszcze nie macie, że coś jeszcze się nie pojawiło, jeszcze nie uzyskaliście jakiejś zgody, jeszcze nie uzyskaliście jakiegoś przelewu, jeszcze coś się nie wydarzyło i koncentrujecie się na tym, że czegoś nie macie, że czegoś Wam brakuje, że coś się nie stało, że jest Wam w chwili obecnej ciężko, że coś jest dla Was trudne. Karty Wam sugerują, żeby bardziej spokojnie niż dramatycznie podejść do tej sytuacji i spokojnie oczekiwać na rezultaty Waszej pracy, na rezultaty Waszych działań. Rada dla Was to dziewiątka mieczy i karta ta mówi o tym, że warto bardzo spokojnie, bardzo zrównoważenie podejść do tych wszystkich zadań, do tych wszystkich wyzwań, których się podjęliście. Ta karta mówi o skupieniu, ta karta również mówi o precyzji, ta karta mówi o bardzo zrównoważonym podejściu do wyzwań, które stają na Waszej drodze. Jest to przemyślenie tego, co chcielibyście osiągnąć, w jaki sposób chcielibyście to zrobić. Jest to bardzo precyzyjne przeanalizowanie sprawy, która Wam ciąży, która jest dla Was trudna, której się podjęliście, która jest w pewnym sensie Waszym obowiązkiem. Czasami komunikacja z jakąś osobą może być dla Was wyzwaniem. Ta karta również mówi o tym, żebyście bardzo chłodno, bardzo racjonalnie do tego podeszli, dlatego że podejście emocjonalne, podejście dramatyczne, podejście, w którym kierujecie się emocjami, będzie dla Was bardzo niekorzystne. I kończycie czas lutego, wchodzicie w okres marca z wyborem, z energią wyboru. Karta dwójki mieczy mówi o tym, żebyście bardzo znów racjonalnie i bardzo chłodno podeszli do jakiegoś wyboru, do jakiejś decyzji, która się pojawi przed Wami pod koniec lutego. Będziecie musieli się na coś zdecydować. Dwie sprawy będą Wam zaprzątać głowę. Będziecie musieli wybrać jedną z dróg. Karty mówią o tym, żebyście podeszli do tego spokojnie, chłodno, racjonalnie, żebyście skupili się na bardzo przyziemnych aspektach tych dwóch spraw, tych dwóch kwestii, które zaprzątają Wam głowę. Podsumowując, w tym miesiącu, w miesiącu lutym, energią główną jest karta Maga. Jest to karta kreatywności, jest to karta tworzenia, jest to karta zaangażowania się w coś nowego, podejmujecie się swoich marzeń, podejmujecie się swoich fantazji, zaczynacie to realizować, jest to nowa droga, jest to nowa ścieżka, jest to bardzo pełne zaangażowanie się w jakąś aktywność, jest to pełne zaangażowanie się w coś, co jest dla Was ważne, w coś, co jest dla Was swego rodzaju spełnieniem. Dla co niektórych z Was może być to pojawienie się osoby, która może mieć skłonności do tego, żeby manipulować innymi. To, co odchodzi do przeszłości, to są jakieś bardzo ważne sprawy związane z Waszą edukacją, związane z uzyskiwaniem różnych pozwoleń, z uzyskiwaniem i dokańczaniem spraw formalnych, urzędowych. Jest to zamknięcie pewnego etapu formalnego dla Was. Natomiast to, co nadchodzi, to Królowa Mieczy i jest to bardzo duża biegłość w słowie. Jest to bardzo dobre radzenie sobie, jeżeli chodzi o wszelkie sprawy właśnie formalne, komunikacyjne. Jest to pewność siebie, jest to wykorzystywanie swojej wiedzy, jest to wykorzystywanie swoich umiejętności, szczególnie tych umiejętności związanych z komunikacją. Świetnie będziecie się czuć w konfrontacji z innymi. Dla co niektórych z Was może być to pojawienie się osoby, która będzie wyżej postawiona od Was w hierarchii, na przykład w Waszym miejscu pracy i która będzie Wam pomagała przejść przez pewne sprawy, będzie Wam doradzała. Jest to bardzo mądra osoba, jest to osoba, która ma bardzo dużą wiedzę i która może się z Wami nią podzielić. To, co będzie Wam pomagać, to 7 monet i karta ta mówi o cierpliwości, mówi o tym, żebyście nie bali się czekać na coś, czekać na rezultat. Natomiast żebyście nie bali się czekać na rezultat Waszej pracy. Natomiast to, co jest Wam odradzane, to piątka monet i koncentrowanie się na tym, czego nie macie, co się Wam nie udało, co jeszcze nie nastąpiło. To jest niecierpliwość, to jest niechęć do oczekiwania na właśnie te rezultaty Waszych działań. Jest to bardzo dramatyczne podejście do tego, czego się boicie. I rada dla Was to dziewiątka mieczy. Znów nawoływanie Was do bardzo spokojnego, racjonalnego, bardzo chłodnego podejścia do spraw, które są dla Was ważne, które musicie rozwiązać, których musicie się podjąć. Pamiętajcie o spokoju wewnętrznym, pamiętajcie o precyzji. Ta karta szczególnie wskazuje na precyzję w podejściu do rozwiązywania pewnych spraw. Bardzo poważne, bardzo spokojne i bardzo racjonalne, przyziemne podejście do tego, w jaki sposób możecie rozwiązać daną kwestię, daną komunikację.
dany projekt, daną sprawę w pracy. I kończycie czas lutego z energią dwójki mieczy, stoicie przed jakimś wyborem pod koniec miesiąca. Zastanawiacie się nad czymś, co jest dla Was oczywiście ważne. Karty doradzają, żebyście podeszli do tego wszystkiego bardzo chłodno znów, bardzo racjonalnie, żebyście wykorzystali swoją wiedzę, żebyście wykorzystali swoje umiejętności, żebyście patrzyli na to, co będzie Wam przynosić korzyść, żebyście nie kierowali się emocjami w tym wyborze, ale bardziej tym, co po prostu Wam się opłaca, co jest dla Was korzystne. Moi drodzy, mam nadzieję, że moje filmiki Wam się podobają. Jeżeli tak, serdecznie Was zapraszam do subskrypcji, do lajkowania i do zobaczenia już wkrótce.